Fundament tradingu, absolutna podstawa, klucz do bycia profitowym. Tak właśnie wszyscy nazywają risk management i bez wątpienia jest to jeden z najważniejszych elementów i żaden trader nie powinien go pomijać. W tym odcinku dokładnie wyjaśnię Ci podstawowe zasady zarządzania ryzykiem, którymi warto się kierować, tak abyś mógł dalej bezpiecznie się rozwijać w tradingu. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie coś niezmiernie ważnego, czyli już wspomniany risk management. To od tego tak naprawdę zależy, czy będziemy profitowi, bo nawet najlepszy model ze słabym risk managementem okaże się całkowitą porażką. Koniecznie zostańcie do samego końca, róbcie notatki, a jeśli dalej coś będzie niejasne, piszcie śmiało w komentarzu, ale nie przedłużając, zaczynajmy. W tradingu większość osób skupia się wyłącznie na tym, jak znaleźć najlepsze wejścia albo jak przewidzieć kierunek na rynku. Prawda jest taka, że nawet najlepsza analiza nic nam nie da, jeżeli nie mamy kontroli nad naszą ekspozycją na rynek. Risk management to fundament, bo to on decyduje o tym, czy przetrwamy na rynku wystarczająco długo, żeby w ogóle skorzystać z potencjału naszego modelu, a bez tego fundamentu seria strat może nam wyczyścić konto i zniszczyć naszą psychikę jeszcze zanim trafimy na jakiś naprawdę dobry setup. Każdy jeden trader, który odniósł jakiś sukces, podkreśla, że najważniejsze to przede wszystkim chronić kapitał. Zyski i wypłaty przyjdą z czasem i z doświadczeniem, ale jeśli nie masz czego chronić, to po prostu nie masz czym grać. To właśnie dlatego risk management jest podstawą, a nie tylko dodatkiem. Aby pokazać Wam, jak ważny jest dobry risk management, chcę, żebyście spojrzeli na tą tabelę. Pokazuje ona, jakie jest prawdopodobieństwo tego, że w Waszym tradingu pojawi się seria strat w danej liczbie na podstawie win rate'u, czyli procentu wygranych pozycji. Jak widzicie, nawet przy win rate sześćdziesiąt procent, co przy zwykłym risk to reward dwa do jednego daje już super wynik, jest aż siedemdziesiąt procent szans na to, że dostanie się cztery stop lossy z rzędu. A to i tak przy bardzo dobrym wyniku sześćdziesięciu procent wygranych pozycji. Standardowo traderzy mają między czterdzieści a pięćdziesiąt procent win rate. Jest wtedy niemalże pewne, że w okresie pięćdziesięciu trade'ów dostaniecie sześć stop lossów z rzędu. Połączcie to ze stałym ryzykiem jeden procent, tak jak to robi większość osób, i dodatkowo trailing drawdownem na koncie fundowanym, a wyjdzie Ci niemalże sto procent szans na przegranie konta fundowanego, jeśli wcześniej nie wypracujesz odpowiedniego buforu. Właśnie dlatego ten odcinek jest tak ważny, pojawi się tutaj sporo praktycznej wiedzy na podstawie mojego doświadczenia, ale jeśli macie jakieś nietypowe sposoby na zarządzanie ryzykiem, których nie omówię w tym odcinku, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Chętnie przeczytam, co wymyśliliście i co działa u Was. Chciałbym teraz obalić pewien mit, który krąży szczególnie wśród osób, które nie mają żadnego pojęcia o tradingu i risk managemencie. Wcale nie musicie mieć pięćdziesiąt procent win rate, aby być profitowym, nie musi to być nawet czterdzieści procent. Gdy przyjmiecie sobie stały risk to reward, czyli stosunek ryzyka do potencjalnego zysku na poziomie jeden do dwóch, wystarczy Wam jedynie trzydzieści trzy przecinek trzy procent wygranych pozycji, czyli po prostu jedna na trzy pozycje może dobić full take profit, a i tak wyjdziecie na zero. A jeśli zwiększycie to odpowiednio do jeden do trzech lub nawet jeden do czterech, co jest jak najbardziej realne w tradingu, potrzebne Wam będzie odpowiednio dwadzieścia pięć lub dwadzieścia procent win rate, czyli nawet co piąta pozycja może dobić full take profit, a Wy i tak będziecie na zero, czy nawet na delikatnym zysku. To jest właśnie potęga dobrego risk to reward, wcale nie musicie mieć racji za każdym razem i nawet nie powinniście próbować tego zrobić. Gdy zrozumiecie, że rację musicie mieć jedynie od czasu do czasu, podejście do tradingu zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Omówmy sobie teraz zasady, którymi warto się kierować przy zarządzaniu ryzykiem na naszym koncie. Zaznaczę tylko, że to jest moja subiektywna opinia co do risk managementu i każdy z Was powinien wypracować sobie własną, jednakże chcę Wam dać przykład, jak robię to ja po spędzeniu setek godzin na backtestach, sprawdzając różne procentowe układy. Tak więc przy zagraniach na niższym timeframe, czyli pod standardowy day trading, ryzykuję maksymalnie jeden procent konta. Czyli jeśli mam konto o wartości dziesięć tysięcy dolarów, to maksymalna strata, jaką mogę ponieść na jednym zagraniu, wynosi sto dolarów. Przy zagraniach na higher timeframe, czyli do swing tradingu, zwiększam to ryzyko do dwóch procent. Wynika to z tego, że okres czasu, żeby pozycja się rozegrała, jest dużo, dużo większy, przez co fizycznie nie ma możliwości, abym w tydzień stracił cały kapitał. To wszystko jednak dotyczy się kont prywatnych, gdzie nie mamy żadnego limitu straty. Przy kontach fundowanych wygląda to trochę inaczej. Moja prywatna opinia jest następująca. Jeśli jesteśmy w fazie zdawania konta, to ryzykujemy dwadzieścia procent maksymalnego drawdownu. Czyli jeśli mamy konto pięćdziesiąt tysięcy dolarów i maksymalny drawdown wynosi dwa i pół tysiąca dolarów, to strata może wynieść około pięćset dolarów na pojedynczym zagraniu. To nam zapewnia szybkie i bezbolesne zdanie konta, bez męczenia się. Ryzyko, że przegramy to konto, jest faktycznie większe, ale im szybciej przejdziemy od ewala do fundowanego konta, tym dla nas lepiej. Jeśli już je zdamy, to zmniejszamy ryzyko o połowę, czyli do dziesięciu procent maksymalnego drawdownu, co daje nam dwieście pięćdziesiąt dolarów przy standardowym koncie pięćdziesiąt tysięcy. Na koncie fundowanym nie ma co szarżować z ryzykiem, tam lepiej budować bezpieczny bufor i właśnie taki jest cel tych zasad. Mi takie procenty bardzo pomagają, pomogło mi to uratować i zdać wiele kont, ale to kwestia jest dość mocno indywidualna. Czasami na rynku mamy taką sytuację, że widać na pierwszy rzut oka, że dany dzień może być dość ciężki do rozegrania. Tak mamy na przykład, gdy danego dnia nie ma żadnych newsów, dzień wcześniej była duża ekspansja, dowieziony został higher time frame draw on liquidity lub mamy po prostu końcówkę miesiąca, gdzie zazwyczaj mało się dzieje. W takie dni bardzo zalecane jest, aby zmniejszyć ryzyko o połowę. Dzięki temu, gdy dostaniemy stop lossa, strata jest bardzo mała i jest to o tyle fajna sytuacja, że jeśli okaże się, że nasz setup się pojawi i dowiezie, to dalej wyciągnęliśmy swoje z rynku, a jeżeli się pomyliliśmy i dostaniemy stop loss, to strata jest tak niewielka, że nie odczujemy tego w znaczący sposób.
Warto jednak dokładnie opisać taki dzień w journalu, żeby na przyszłość uniknąć nawet tak małej straty, bo potem zrobi to ogromną różnicę na koniec miesiąca, kwartału czy roku. Kolejną ważną sprawą jest stworzenie sobie limitu dotyczącego zysków i strat. Dzięki temu będziecie w stanie zaprzestać tradingu, gdy włączy wam się tak zwany God Mode, czyli poczucie, że jesteście tak dobrzy, że nie możecie przegrać. Dzieje się to zazwyczaj po jakichś dużych wygranych lub gdy poniesiecie dotkliwą porażkę i będziecie się chcieli przysłowiowo odkuć po stracie. Zaczynając od limitu na zysk, u mnie wygląda to następująco. Gdy osiągnę cztery R jednego dnia, kończę mój dzień tradingowy. Taki zysk na dzień mnie zdecydowanie satysfakcjonuje i nie chcę go oddać rynkowi przez własną chciwość. Wielokrotnie zauważyłem, że po takiej wygranej jestem nadmiernie pewny siebie przed wykresem, co skutkuje nieprzemyślanymi pozycjami i zamiast mocnego cztery R kończyłem dzień na dwa R albo co gorsza na zero. Uwierzcie mi, że zejście z cztery R do zera jest często bardziej bolesne niż taka sama strata. Myślę, że większość z Was się o tym już przekonała na własnej skórze. Po drugie, mam także limit zysku na tydzień. Gdy zrobię osiem R, przestaję tradować do końca tygodnia. Nieważne, czy będzie to w poniedziałek, wtorek, środę, czy jakikolwiek inny dzień. Gdy osiągnę ten limit, zamykam mój wykres i wylogowuję się ze swojego konta. Nawet na małym koncie typu pięćdziesiąt tysięcy dolarów osiem R zgodnie z zasadami risk managementu daje nam dwa tysiące dolarów, a to nawet lepiej niż dobrze na tygodniową wypłatę. Gdy uda mi się wypracować taki zysk, biorę to, co rynek dał i zabezpieczam swój zysk i ten kapitał, który wypracowałem przez odejście od komputera do końca tygodnia. Jeśli natomiast chodzi o limit na straty, to jest to dużo bardziej popularny temat. Dość długo borykałem się z tym, testując, gdzie leży złoty środek i wypracowałem to w ten sposób. Mogę dostać maksymalnie dwa stop lossy na dzień, ale ważne jest to, że po pierwszej przegranej pozycji zmniejszam ryzyko o połowę, czyli moja maksymalna dzienna strata wynosi jeden i pół R. Dzięki temu, gdy następnego dnia usiądę do komputera, nie myślę o tym, ile straciłem poprzedniego dnia, bo strata jest tak relatywnie mała w porównaniu do całości, że nie odczuwam tego jako coś znacznego. To pozwala mi z czystą głową grać mój model i odbudować kapitał po stracie. Dodatkowo mam limit straty na tydzień, który wynosi trzy R, czyli jeśli przegram przez dwa dni, cztery pozycje z rzędu, to kończę mój trading na cały tydzień. Dla mnie to oznaka, że nie rozumiem, co się dzieje na rynku i lepiej przeczekać ten okres. Zazwyczaj siadam wtedy do backtestów i próbuję zrozumieć, co poszło nie tak, aby na przyszłość nie popełnić tych samych błędów. Gdy połączycie te wszystkie zasady w całość i wdrożycie to do swojego tradingu, stworzycie sobie bardzo komfortową sytuację. Większość problemów z psychologią tradingu wynika z braku podstawowych zasad risk managementu. Limit na zysk odgórnie ogranicza waszą chciwość, limit na straty zapobiegnie nieprzespanym nocom po stratach, a odpowiedni dobór wielkości pozycji wyeliminuje strach przed zajęciem trade'a. To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za dotrwanie do końca. Wiem, że był on dość teoretyczny, jednakże jest to bardzo ważny temat. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to bardzo proszę zostaw łapkę w górę oraz komentarz. Pomoże nam to jeszcze bardziej rozwinąć kanał i pomóc jeszcze większej liczbie osób. Ode mnie to tyle, do zobaczenia. Cześć!